Jakie to jest kurde dobre! Tak mi się chciało gofra od tamtego tygodnia, że sobie nawet nie wyobrażacie, a mówię, nie będę stać tyle w kolejce i czekać, aż go dostanę, więc zrobię sobie sama. I to jeszcze wysokobiałkowe. Ha! Gdzie jest miska w tym domu? Trochę człowiek poza domem zaczął być i już nawet nie wie, gdzie miski są. Cyk, mąka, a waga to gdzie? Mleko, dwadzieścia gramów ciasteczkowej odżywki białkowej, mm. Olej, one łyżka i proszek do pieczenia, half łyżeczka. <laughs> Czepaczka. <laughs> Nagrzewamy gofrownicę. Patrzcie, jakie gęste w ogóle. Chwilę poczekam i zamykam tę gofrownicę. Uno momento. Zamykamy. Weź to kuźwa myj potem. Truska bibry, deseczka, baby nożyk. O, no i fajnie. Czekamy na goferki, bo tutaj już mi syczą ładniutko. Wyszły zarąbiste, takie złociste. Znów rym poleciał. Ile mamy truskaweczek? dwieście gramów jak coś. Ja dziś tylko z owockami, ale jak macie ochotę na jeszcze inne dodatki, to śmiało dorzucajcie. Próba testu. Mmm, słodziutkie, pulchniutkie, dziesięć na dziesięć. Nara!